I am the third revelation. I am the third revelation.
Jedyne w swoim rodzaju, magnetyczne, czasami hipnotyzujące, czasami przerażające, zawsze wyjątkowe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmowych rolach, które wzniosły aktorów na wyżyny ich umiejętności. Zupełnie się w nich zatracili, pozwolili się wręcz pochłonąć przez fikcyjnych bohaterów, a ich występ przed kamerą okazał się prawdziwie niezapomniany. Zaczynajmy.
Ladies and gentlemen, if I say I'm an oil man, you will agree.
Na pierwszy ogień idzie jedna z, według mnie, najbardziej charakterystycznych ról w historii kina, czyli Daniel Day-Lewis w filmie Aż poleje się krew.
Just take this, please, Daniel.
Drain it!
Roli tak intensywnej, tak szalonej, tak wręcz groteskowej, że jeden z aktorów występujących na planie zrezygnował z dalszej pracy przy filmie, gdyż czuł się zbyt przytłoczony gigantyczną energią drzemiącą w Danielu. Ten nieszczęśnik nazywał się Kel O'Neill i wcielał się w pastora o imieniu Eli. Ostatecznie świetnie zagrał go Paul Dano. W każdym razie cały incydent wyniknął z faktu, że Daniel Day-Lewis praktycznie w ogóle nie wychodził ze swojej roli. W przerwach między zdjęciami był równie szalony jak w momencie odpalenia kamer filmowych. Aktor wcielił się w bohatera o takim samym imieniu, Daniela Plainview, który odkrył pokaźne złoża ropy naftowej, tym samym dorabiając się niemałego majątku. Wydarzenia w filmie rozkręcają się, gdy jego łapczywe i zachłanne spojrzenie pada na niewielką farmę, w okolicy której odkryto kolejne złoża ropy. Postanawia wykupić ten teren, jednak na jego drodze staje pastor niewielkiej miejscowości. Zaślepiony przez żądzę bogactwa, Daniel rozpoczyna swój powolny upadek i zatracenie się we własnym szaleństwie.
You have none of me in you. You're just a bastard from a basket.
Praktycznie każda scena z Danielem jest powalająca, przerażająca i równocześnie na swój sposób fascynująca. Doświadczenie tego filmu to niesamowite przeżycie. Leonardo di Caprio musiał stoczyć walkę z niedźwiedziem, aby wreszcie dostać Oscara, a wszystko na planie Zjawy w reżyserii genialnego Alejandro Inarritu. Jednak jakkolwiek żartobliwie by nie podchodzić do tej charakterystycznej roli, di Caprio w Zjawie wspiął się na wyżyny swojego warsztatu, totalnie zatracając się w odgrywanej postaci.
All I had was our boy, and he took him from me, you understand?
Na pewno pomogły mu w tym niesamowicie ciężkie warunki na planie filmowym. Ekipa przez kilka miesięcy mieszkała na lokacji w ośnieżonych górach i lasach Kanady na zupełnym odludziu. Nawet gdy akurat trwały kilkudniowe przerwy w zdjęciach, produkcji nie opłacało się odwozić całej ekipy na tereny bardziej cywilizowane, gdyż czas i koszta takiego przedsięwzięcia były nie do zaakceptowania. Warunki pracy były tak trudne, że kilkadziesiąt pracowników nie wytrzymało i po prostu zrezygnowało z udziału w projekcie.
DiCaprio zdradził w wywiadach, że w czasie pracy nad zjawą zrealizował kilka sekwencji, które były najtrudniejszymi scenami w jego życiu. Do tego przez cały czas był przeziębiony, wrzucano go do lodowatej wody, musiał spać okryty zwierzęcymi skórami, a jedzenie na planie było absolutnie tragiczne. Jednak równocześnie udało mu się zrealizować kilka niezapomnianych scen filmowych.
Here's Johnny.
Jeśli już wspomnieliśmy o trudnych warunkach pracy, to warto zahaczyć o Lśnienie i tą ikoniczną rolę Jacka Nicholsona.
Here's to 5 miserable months on the wagon and all the irreparable harm that it's caused me.
Trudne warunki pracy oczywiście związane były z osobą reżysera Stanleya Kubricka. Zdjęcia trwały ponad rok, co jest jak na standardy w branży solidną przesadą. Z reguły ekipy starają się uwinąć w kilka miesięcy, ogólnie im szybciej, tym lepiej, bo wiadomo, czas to pieniądz, a na planie filmowym wręcz dosłownie. No ale Kubrick to Kubrick. Długi czas pracy związany był oczywiście z groteskowym wręcz pedantyzmem, skrupulatnością i manią do dopracowywania każdego najdrobniejszego szczegółu. Dziesiątki dubli jednej tylko sceny i praca od świtu do nocy to był standard w czasie realizowania Lśnienia. Wisienkę na torcie stanowiły ciągłe zmiany w scenariuszu. Jack Nicholson podobno co chwilę otrzymywał nowe wersje swoich scen. Sprawa była tak nagminna, że w pewnym momencie zaczął kolejne poprawki wyrzucać do kosza i nie uczył się swoich kwestii na pamięć, bo wiedział, że i tak przed samym rozpoczęciem zdjęć otrzyma zupełnie nową wersję swoich sekwencji, którą Kubrick właśnie napisał na kolanie. Dodatkowe napięcia budowały ciągłe wrzaski i kłótnie na planie zdjęciowym. Kubrick szczególnie uwielbiał sprzeczać się z Shelley Duvall, która wcielała się w Wendy. W każdym razie z tego ciągłego stresu, przepracowania, negatywnej energii narodziła się jedna z najbardziej intensywnych i niezapomnianych ról Jacka Nicholsona. Prawdziwa petarda.
Here's my card.
Czym byłoby zestawienie najbardziej intensywnych ról filmowych bez Jokera, a nawet dwóch Jokerów? Coś takiego jest w tej postaci, że wyzwala ona z aktorów pokłady najczarniejszych, najbardziej mrocznych emocji, potęguje je, wyolbrzymia i wysadza w powietrze, ukazując jedne z najlepszych kreacji aktorskich.
It's gone.
Joker z Mrocznego Rycerza. Heath Ledger zupełnie zatracił się w tej roli. Przygotowując się do swojego wystąpienia, spędził całe dnie zamknięty w hotelowym pokoju, przeglądając różne komiksy i starając się odkryć, jak tak naprawdę ukazać postać Jokera. Wykształcił swój specyficzny ton i sposób mówienia oraz opracował metodę chaotycznego poruszania się i improwizowanego stylu walki. Przez kolejne miesiące stworzył coś w rodzaju dziennika Jokera. Był to notatnik wypełniony rysunkami, cytatami, przemyśleniami, które mógłby wymyślić nasz złoczyńca. Ledger starał się myśleć jak on, czuć jak on, poznać go i taki dziennik miał w tym odnalezieniu cząstki szaleństwa pomóc. Ledger wspominał w wywiadach, że odgrywanie Jokera było dla niego niesamowicie satysfakcjonującym ale też wyczerpującym przeżyciem. Podobno po zakończonym dniu zdjęciowym był tak wyczerpany fizycznie i psychicznie, że nie był w stanie mówić, a nawet poruszać się. Co więcej, aktor cierpiał na bezsenność, która spowodowała, że sypiał może 2 godziny każdej nocy, a gdy nie spał, to stawał się w pewien sposób Jokerem. To gigantyczne poświęcenie zaowocowało jedną z najbardziej magicznych i niepokojących kreacji złoczyńcy w historii kinematografii.
Can you introduce me as Joker?
Druga niesamowita wersja Jokera wyszła oczywiście od Joaquina Phoenixa. Cechą charakterystyczną tego aktora jest bardzo wyrazista mimika i niezwykle subtelna gra emocjami. Na tych dwóch elementach oparł swoją kreację, bardzo mocno je wzmacniając, wręcz przerysowując. Otrzymaliśmy rolę absolutnie fenomenalną, równie szaloną jak wersja Ledgera, ale jakże od niej odmienną. Te dwie kreacje Jokera są fascynujące. Pięknie pokazują, jak można zbudować tego samego bohatera na tych samych mrocznych, emocjonalnych podstawach, ale posłużyć się zupełnie odmiennym podejściem aktorskim.
Trevor, can I ask you something? Is someone chasing you?
Not yet, but they will when they find out who I am.
Jeśli mówimy o pochłanianiu aktorów przez ich własne role, to nie bez powodu nasuwa się na myśl film Mechanik, w którym Christian Bale wcielił się w cierpiącego na bezsenność Trevora. Słowo pochłonięcie idealnie do tej kreacji pasuje. Bale znany jest w branży ze swoich umiejętności metamorfozy i drastycznego wpływania na swoje ciało, jednak to, jak przygotowywał się do roli w Mechaniku, brzmi skrajnie niebezpiecznie. Oczywiście można założyć, że te historie są mocno wyolbrzymione, ale faktem jest, że Christian w ciągu 4 miesięcy schudł 25 kg, a jego finalna waga w czasie zdjęć wynosiła 54 kg. Podobno aktor chciał zejść nawet do 45 kg, ale studio zabroniło mu, bojąc się o jego zdrowie. A będąc szczerym, było się o co bać, bo dieta Christiana ograniczała się na początku podobno do palenia papierosów i picia whisky. Chociaż zakładam, że tę historię akurat można włożyć między bajki. W każdym razie Bale w jednym z wywiadów zdradził, że celował w 200 kalorii dziennie, jadł tuńczyka, jedno jabłko oraz pił kawę. Brzmi atrakcyjnie. Ostatecznie tak duże poświęcenie pozwoliło mu stworzyć prawdziwie niezapomnianą aktorską rolę.
Closer.
Kolejnym bohaterem na naszej liście niezapomnianych aktorskich kreacji jest Hannibal Lecter, w którego wcielił się Anthony Hopkins. Każda scena z udziałem Hopkinsa jest przerażająca, a równocześnie tak dziwnie pasjonująca. Aktor opowiadał w wywiadach, że swoją kreację oparł w dużej mierze na pozbawionym emocji głosie komputera HAL 9000 z Odysei Kosmicznej.
I know that you and Frank were planning to disconnect me.
You were doing fine. You had been courteous and receptive to courtesy. You had established trust with the embarrassing truth about Miggs.
Dodatkowym elementem, który nadbudował jego wizerunek, był, uwaga, brak mrugania oczami. Brzmi abstrakcyjnie i szczerze mówiąc sam na to w ogóle nie zwróciłem uwagi, ale serio, gdy obejrzycie sobie sceny z Hannibalem, można faktycznie zauważyć, że aktor praktycznie w ogóle nie mruga. Jego oczy są cały czas szeroko otwarte. Co więcej, bardzo często spogląda niejako w kierunku kamery, nie bezpośrednio w obiektyw, ale tak leciutko obok niego. Powoduje to, że mamy wrażenie, że to spojrzenie przenika nas na wskroś, mrozi krew w żyłach, w przerażający sposób przełamuje czwartą ścianę. Wyśmienita rola.
1, 2, 3, 4.
Rushing or dragging?
Rushing.
So you do know the difference!
Przygotowując tę listę, przez cały czas gdzieś tam z tyłu głowy przewijała mi się jedna charakterystyczna aktorska kreacja. Kreacja, która zrobiła na mnie powalające wrażenie i nawet do dzisiaj wspominam ją z fascynacją, podziwiając aktorski warsztat. Mowa o tej roli.
Now, are you a rusher or are you a dragger or are you going to be on my fucking time?
Wyśmienity film Whiplash i nie mniej wyśmienita rola J.K. Simmonsa. Chciałbym, żebyś przekroczył wszelkie granice. Nie chcę widzieć normalnego człowieka na ekranie, chcę zobaczyć potwora, gargulca, zwierzę. To słowa, które wypowiedział reżyser Damien Chazelle do Simmonsa w czasie przygotowywania się do zdjęć. Patrząc na to, co Simmons wyprawia w swoich scenach, to wziął sobie te słowa mocno do serca. Chazelle na członków zespołu zatrudnił faktycznych muzyków i studentów szkół. Wszystko po to, aby ich reakcje na wrzaski i furię Simmonsa były jak najbardziej realistyczne. Co ciekawe, podobno aktor w trakcie przerw między ujęciami był niezwykle dla wszystkich miły i bardzo sympatyczny. Damien Chazelle w jednym z wywiadów stwierdził, że chwała Bogu, bo inaczej pobyt na planie zdjęciowym mógłby być prawdziwym koszmarem. Cóż, niech to powie osobom, które pracowały przy Aż poleje się krew.
You are the man who gave them the power to destroy themselves.
Na sam koniec muszę chociaż symbolicznie wspomnieć o bardzo aktualnej i świeżej produkcji, czyli Oppenheimerze. Cillian Murphy to wybitny aktor, ale to, co osiągnął odgrywając główną rolę w tym filmie, to prawdziwa sztuka. Sformułowanie pochłonięty przez swoją postać nabiera tutaj wręcz nowego, głębszego znaczenia. Każda scena, każde ujęcie, każde zbliżenie na Cilliana to aktorskie mistrzostwo. Jedna z lepszych aktorskich kreacji ostatnich lat. Dajcie znać w komentarzach, jakie filmowe role zrobiły na was najbardziej piorunujące wrażenie, jakoś tak mocno na was podziałały, spowodowały, że siedzieliście zupełnie zachwyceni, onieśmieleni, a może przerażeni? Bardzo chętnie poczytam wasze propozycje i może za jakiś czas wrócimy do tego tematu z nowym zestawem aktorskich popisów.